Cześć, witam Was serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj bohaterem naszego odcinka są grzybki, które tu widzicie. Grzybki, które są grzybami, mówi się, jadalnymi, warunkowo jadalnymi. Ten warunek jadalności polega tylko i wyłącznie o tym, na tym, czy lubicie ten smak, czy nie. Ja osobiście tego smaku nie lubię i ja tego grzyba nie zbieram i go nie jem. Jest to grzyb z rodziny drobnołuszczaków i wszystkie drobnołuszczaki mają ten sam problem. Są jadalne, tylko moim zdaniem po prostu niesmaczne. Ich smak jest smaku, o smaku tak, zwa, tak zwanym smaku rzodkwi. Dla mnie jeszcze ten smak jest troszeczkę rzodkwiano-ziemisty, bym powiedział. I dlatego te grzyby mi po prostu nie smakują i ich nie zbieram. Ale dobra. Przejdźmy teraz do morfologii, no i dowiedzcie się, dowiedzmy się, co to konkretnie za grzyb jest ten gatunek. Dobra, słuchajcie, kapelusz tego, tego grzyba osiąga średnicę od pięciu do dziesięciu, czasami dwunastu centymetrów. Na początku jest półkulisty, później wypukły, a na starość płaski. Co mogę powiedzieć? Powierzchnia tego kapelusza, tak widzicie, ona ma przede wszystkim takie, jakby to nazwać, włókienka. Ma takie włókienka, które prześwitują jakby przez kapelusz. To znaczy widać te włókienka, słuchajcie, słuchajcie, no w ubarwieniu, ja to mam na myśli, w ubarwieniu kapelusza widać takie promieniście odchodzące od środka do krawędzi kapelusza. Słuchajcie, te, te grzyby są różnie ubarwione i tak co wy tu widzicie, to znaczy ubarwione są w kolorach szarości lub brązów i czasami niejednokrotnie możecie, możecie mieć właśnie z tym problemy. Z czym te grzyby można pomylić? Ano właśnie, jeżeli jest wybarwienie szare czy popielate, tak jak widzicie w tej chwili, to łatwo tego grzyba pomylić z pieniążnicą szerok-, szerokoblaszkową. Jaka jest największa różnica między pieniążnicą a, a drobnołuszczakiem? Ano taka, że rozpoznamy to przede wszystkim, słuchajcie, po blaszkach. Blaszki, tak jak możecie tutaj zauważyć, są wolne, to jest dość charakterystyczne u wszystkich drobnołuszczaków, one nie dochodzą do trzonu. W przypadku drobnołuszczaka jeleniego te blaszki są w kolorze białym u młodych okazów, natomiast później są kremowo-białe i na koniec u starszych robią się takie no, różowawe, łososiowo-różowe, różowawe. Blaszki są dość gęste. Natomiast jeżeli chodzi o pieniążnicę, to u pieniążnicy te blaszki są przede wszystkim grubsze.
A właśnie w drugiej kolejności są dużo, dużo rzadsze i dostają do trzonu. I to jest, to są te różnice, po których rozpoznacie pieniążnicę od drobnołuszczaka jeleniego, pod warunkiem, że jest to drobnołuszczak szary, bo jeżeli jest to drobnołuszczak w wybarwieniu brązowym, którego też Wam za chwileczkę pokażę, no to tego problemu nie będziecie mieli. Natomiast pieniążnica, bo pieniążnica występuje w szarym kolorze, natomiast jeżeli macie do czynienia z szarym drobnołuszczakiem i z, i z pieniążnicą, to rzeczywiście rozpoznacie ją przede wszystkim po blaszkach. Trzon. Słuchajcie, trzon ma wysokość od pięciu do dziesięciu centymetrów, grubość około centymetra, czy tam od pół centymetra do centymetra. Mówią, że zdarzają się trzony nawet do trzech centymetrów. Ja w życiu takiego trzonu u drobnołuszczaka nie spotkałem. Najgrubsze trzony, jak z jakimi się znaczy, spotykałem, to są takie pół, centymetr, półtora centymetra. I powierzchnia tych trzonów jest taka brudno-biała, szarowata, z nalotem szarowym, szary, szarawym i z takimi włókienkami też tworzącymi podłużne smugi. Takie te włókienka podobnie jak na kapeluszu, i to też jest cecha drobnołuszczaka właśnie jeleniego, bardzo charakterystyczna. Ten trzon za młodu jest pełny, a u starych okazów może być pusty i tutaj jest podobnie w przypadku też pieniążnicy. Z tym, że to już u starych, starych, starych owocników te trzony stają się puste. O zapachu już wam mówiłem. O, o smaku również, no bo smak jest właśnie taki ziemisty, zapach rzodkwiany. Na czym i gdzie może, można spotkać drobnołuszczaka jeleniego? No czekajcie, to wam powiem za chwilę, natomiast teraz przejdę i pokażę wam jeszcze egzemplarz z brązowym kapeluszem, bo mam go tutaj obok. Słuchajcie, przyglądnijcie się, tutaj jest ten egzemplarz z brązowym kapeluszem. Też te włókienka takie widać na nim. Też ten trzon jest, widzicie, z takimi podłużnymi włókienkami. Ja go tu wyrwę, ale muszę wam przyznać się, że długo ta rozmowa nasza nie potrwa tutaj, dlatego że przed sekundą oblazłem je kleszcze, tu gdzieś jakieś gniazdo kleszczy jest. Dosłownie w sekundę miałem na sobie około dwudziestu kleszczy. Więc y, zaraz stąd muszę spieprzać. Popatrzcie się. Widzicie, jak wygląda ten trzon, to co mówiłem wcześniej. Drobnołuszczak jeleni oprócz pieniążnicy szerokoblaszkowej, z kolei ten z brązowym kapeluszem jest najbardziej podobny do drobnołuszczaka czarnoostrzowego. Różnica między tymi dwoma drobnołuszczakami polega na tym, że tamten drugi, o którym drobnołuszczak czarnoostrzowy, jak sama nazwa wskazuje, końcówki blaszek, czyli ostrza, ma w kolorze czarnym albo takim nalocie czarnym.
Gdzie można spotkać i kiedy drobnołuszczaka jeleniego? Otóż jest to grzyb e, niewybredny, saprotrof, który rozkłada drzewo. Rozkłada drzewo każdego rodzaju, i liściaste, i iglaste, więc możemy spotkać go wszędzie. Natomiast kiedy? Aha, wszędzie, no i na rozkładających się po prostu szczątkach drzew, przeważnie wokół pnia, tak jak tutaj widzieliście, czy przed chwileczką tam na pniaku, gdzie rozkładały tamto drzewo. Czekajcie, przejdę kawałek dalej, bo nie chcę, żeby mnie te frańce znowu oblazły. Bo gdzieś tam jest gniazdo kleszczowe. I ten. I co powiedziałem? Widzicie, starość, nie radość. I w zasadzie, aha, co najważniejsze, jest to grzyb, który występuje już od dość wczesnej wiosny, bo od kwietnia mniej więcej do listopada, więc praktycznie większa część roku jest przez tego grzyba opanowana. I o ile w sezonie grzybowym mamy mnóstwo innych grzybów, które są smaczne, nie ma sensu na drobnołuszczaka zwracać uwagi, o tyle w sezonie tym wiosennym, czyli kwiecień, maj, jeżeli komuś ten zapach i smak nie przeszkadza, można tego grzybka sobie pozbierać. Dobra, uciekam, bo boję się, że znowu mnie tu kleszcze zeżrą. Idę dalej. Trzymajcie się ciepło. Tak wygląda drobnołuszczak jeleni. Do pomylenia z drobnołuszczakiem czarnoostrzowym albo pieniążnicą szerokoblaszkową. Wszystkie te grzyby jadalne, bądź tak naprawdę warunkowo jadalne, a więc wielkiego ryzyka nie ma. Trzymajcie się ciepło. Do następnego odcinka. I słuchajcie, jeżeli wytrwaliście do tego momentu, to bardzo wam chciałem za to podziękować. I dajcie mi łapkę w górę, proszę, to pomaga w rozwijaniu kanału, a ostatnio e, widzę, że troszeczkę się zaniedbaliście. Dzięki serdeczne, trzymajcie się, cześć.